Hej, witajcie w trzydziestym dziewiątym odcinku naszej serii Zagrajmy w Gothic. E, dzisiaj bez przedłużania zajmiemy się zdobywaniem elementów do Ulumulu. A co to są za elementy? Otóż musimy ubić najgroźniejsze bestie, jakie panują ogólnie w świecie gry. Ach, zaczniemy chyba od trolla, wiecie co? Ponieważ troll jest najbliżej, najbliżej z tych właśnie wszystkich bestii, które tu są. A gdzie się znajduje troll? Sądzę, że chyba każdy wie, ale, ale... No bez i wypłyń. Mhm, ale, ale... Dla tych, co nie wiedzą, to wam pokażę. Jezu kochany, Bezi. Dobra. Płyniemy zatem. Gdzie dobrze robię? Gdzie jest wyjście? Wyjście jest tu. E, powiem wam, że przydałby mi się zaklęcie zmniejszenia potwora, ponieważ nie jestem pewien, czy uda mi się pokonać tego trolla bez żadnego zaklęcia. Mam nadzieję, że tak. Oj, chyba zbliża się noc. Ewidentnie. No, jeśli uda nam się teraz pokonać trolla, to znaczy, że z całą tą resztą też sobie poradzimy. Ponieważ troll jest najbardziej wytrzymały z tych wszystkich dziadostw. Okej, z tego co pamiętam, to trolle znajdują się tutaj, jak się idzie wzdłuż góry. Czy mam rację? Czy mam rację? I dupa. Ej, a nie, jednak jest. Już się przestraszyłem, że nie ma. Uch, wielkie bydle. Jeszcze tylko zerknę, czy na pewno nie mam jakiegoś zaklęcia zmniejszenia potwora. Bo to by mi się przydało. No mogę się zmienić w ścierwojada, ale zmniejszyć potwora to już raczej nie mogę. Dobra, trudno. Zobaczymy, czy się uda.
Pff, żaden przeciwnik. Nie no, oczywiście żartuję. Menda nie do pobicia. A żebyś zgnił, padalcu. Uff. Dobra, mamy to. Aż mi łapy zdrętwiały. Noga mnie swędzi przez całą walkę. Nie mogę nawet mrugnąć okiem, żeby, żeby nie ten, nie stracić czasu, chwili. Kurde mol, ale to była ciężka walka. Dobra, z racji tego, że mamy jeszcze sporo czasu, ponieważ ten, tą walkę na pewno jakoś przyspieszę albo coś zrobię, żeby ona nie trwała tak długo, to się telepniemy do obozu na bagnie i dla odmiany zawalczymy z czymś dużo łatwiejszym. Mianowicie z wężem błotnym. Pod piątko, dobra? Okej.
Myślałem, że
Aha, i tak przy okazji też prześpimy się, no bo w końcu noc jest trochę gorsza niż dzień, a ja tam wolę biegać jak słoneczko wesoło świta.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Lepiej się do tego nie mieszać.
Sen dobrze ci zrobił.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Proszę bardzo. E, dobra, czyli tak. Błotny wąż, błotny wąż.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Turutu, turutu.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Kolejny dzień i znowu to samo.
No, dla mopków na pewno znowu to samo. Dla mnie to kolejny dzień przygód. Tak jest, dobra. Siema, mordo. Powiesz mi coś?
Zbudź się!
Eee, tam. Dobra, wąż błotny. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, cwaniaczku? O, widzę cię, tu jesteś. Dobra, zapiszmy grę, bo to jednak może się różnie okazać. Może się okazać, że węża błotnego będę lał tak długo jak trolla. Albo jeszcze dłużej. Dobra, chodź tu, mordo.
No. Jakoś poszło. Nice, dobra. Spieprzamy z tego dziadostwa. E, no i tak. E, kogo teraz, kogo teraz? Może cieniostwora. To jest dobry pomysł. O, i nawet wiem, gdzie cieniostwór się znajduje. Dosyć, to no nie tak daleko, ale nie tak blisko, więc troszeczkę sobie pospacerujemy. E, musimy wyjść z obozu i udać się w stronę... Z obozu na bagnie udać się w stronę starego obozu. E, I tam nieopodal właśnie będzie cieniostwór. E, bo tak, jeszcze musimy zająć się ognistym... Ognistym jaszczurem. Powiem wam tak, ognisty jaszczur nie jest strasznie wytrzymały, ale jest... Znaczy no zadaje dużo tego, damage'a. Czyli trzeba uważać na te jego ziejące płomienie. Przyda nam się wtedy ten amulet, który dostaliśmy od tego, od tego szamana, Urszaka. Bo to jednak jakieś zabezpieczenie, nie? No i dobra, lecimy. Mm, dawno tu nie byłem. No ale tak swoją drogą w tej serii to przechodziłem tędy już chyba z dziesięć razy. Dosłownie. No mam nadzieję, że cieniostwora pokonam. Właśnie cieniostwór jest zajebiście szybki, zajebiście silny i ogólnie zajebiście twardy i mocno uderza, więc to chyba będzie najgroźniejszy przeciwnik z wszystkich. Bo widzieliście, troll był wolniutki bardzo. A ta bestyja będzie szybka. Mam nadzieję, że nie będzie wytrzymała. Chociaż chyba będzie, kurde, trochę się boję tej walki. O jeny dwa. Dwóch nie pokonam. Jezu, kochany zwierzyniec, zoo, tylko teraz. O, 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 dobra, dobra, dobra. Zajęli się sobą, więc teraz może ja przytulę jednego.
Dobra, dobra, chodź, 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 chodź. Dobrze, idziesz, idziesz. Muszę cię odciągnąć od twoich pobratyńców. Dobra, przypuśćmy tutaj. Ej, no co jest? Mordo, miałeś za mną biec. Słyszę, jak krwiopijca na mnie naciera. No wunty! Dziadzie przebrzydły. On w ogóle mi zadaje jakieś obrażenia? No tak, widzi, że nie mogę mu oddać, to... To atakuje. Dobra. No i co? I co? I co ty kurde cię... Kolejny. O, jeszcze wilk, nawet cię nie poczułem. Dobra. Mamy to. Z was nawet nie zbieram rzeczy, bo nie jesteście nic warte. Pora się uzdrowić i pora teraz przystąpić do zabijania ognistych jaszczurów. Oh yeah. Tylko gdzie one mogą być? Gdzie one mogą być? E, wiem, że chyba tutaj gdzieś blisko jest plaża. A na plaży, jak to zwykle na plaży, jaszczur się smaży. E, przynajmniej w dodatku, w tym Mroczne Tajemnice, tam była plaża z takim rozwalonym statkiem. Teraz chyba właśnie też jest. Wow! I to chyba będzie ostatnia rzecz, tak mi się wydaje, bo nie pamiętam, żeby trzeba było ubijać jakieś inne bestie. O, proszę bardzo, znalazłem. Znalazłem. U P A. Mam nadzieję, że to będą te jaszczury. Nie chciałbym się wracać taki kawał z pustymi rękoma. Jaszczury! Where are you? O, są! Świetnie. A co my tu mamy? Wino i piwo. Piwo mnie nie interesuje. Wow, ich jest sporo. Dobra, więc zakładamy amulet. Niestety musimy na chwilę zdjąć swój amulet y, siły, żeby założyć talizman orków. A nie można tego i tego? No niestety. Dobra, zapisujemy grę. I mam nadzieję, że pójdzie lekko. Chociaż wątpię. Bo to gówno zieje ogniem.
O! Poszło prościej niż się spodziewałem. Ej! Proszę bardzo, w tym odcinku zdobyliśmy już wszystko, co chcemy. To jeszcze. Sądzę, że styknie nam czasu, żeby powybijać tamtą grupę i przejść się do... Pod, yy, pod kopalnię. Pod wolną kopalnię. Wow, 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 w dupencję. A jednak dobrze mówiłem, że to gówno jak ukąsi, to klękajcie narody. Dobra, wczytujemy. Nie wykraszuj się, proszę cię, nie wykraszuj się. O Jezu, wykraszujesz się. Uff, już myślałem. Dobra. A jednak widzicie. O nie! O nie! O nie! Co to kuźwa było? Ale ja kuszę los, cały czas wczytując tą grę. Dobra. Wiecie co? Doszedłem do wniosku, że ten talizman nam tyle daje, tak dużo, że równie dobrze mogę go sobie wsadzić w dupę. Więc wolę go zdjąć i założyć talizman siły, znaczy amulet siły, żeby być silniejszym, bo i tak jak to mnie gówno trafi, to raz, dwa i po mnie. O, ja to pierdolę. Dobra, walę to. Yy, idę od razu do... Woo! Crash! O to chodzi, dzięki, Z W. No, więc tak jak mówiłem, ja to pierdzielę i od razu się teleportuję do magów wody. A jednak, czyli miałem dużego farta, że udało mi się pokonać tamtych.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Dobra, i kierunek, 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 wolna kopalnia.
To
Zawsze to samo.
No i kochani moi, zbliżamy się naprawdę do końca gry. Hmm. Powód do zadowolenia? Nie sądzę. No ale cóż, wielkimi krokami zbliża się też Risen trzeci.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
W sumie jak teraz to nagrywam, to został jeszcze miesiąc do premiery.
Czekaj, lepiej.
Więc jak zakończę Gothica, to, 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 to jeszcze pewnie zostanie kilka dni do premiery Risena trójki, więc powrzucam jakieś randomowe filmiki z różnych gier, tak żeby nie zostawić kanału takiego opustoszałego, że tak powiem.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Zawsze to samo.
A w ogóle mogłem z Kordem pogadać pewnie.
Co mówisz?
Minąłem go. <clears throat> Run, Bezzy, run! Czy jump bardziej, jump.
Bo to nie ma czasu. No, najbardziej wkurzająca z tego wszystkiego to była walka z trollem. O Jezu, ileż to razy zginąłem. Siema. No i już jesteśmy na miejscu, więc dobra. Ja się tutaj niedługo będę zatrzymywał, tylko jeszcze zeskoczę na dół. Hops. Okej, dobra, więc zapisuję tutaj grę, najlepiej w dwóch miejscach, żeby się nie skraszowało. Hops. I hops. I się z wami żegnam. Także to był CorAngar. Pamiętajcie o łapkach w górę, pozytywnych ocenach, czyli łapkach w górę i o komentarzach. Zatem trzymajcie się, kochani, do zobaczenia za kolejne dwa dni. To był CorAngar. Na razie, cześć i see ya!